Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio Flat Out. Ja jestem na pierwszej rundzie rallycross w tym roku w Słomczynie. Mam nadzieję, że godnie uda mi się ją pokazać wam. Halo, halo!
E, siema.
A co tu się podziało, że tyle kolorów doszło?
No jak, papuszka, nie?
Cześć.
<laughs> Yo.
Jak tam dzisiaj?
E, no, wiesz co, właściwie nie wiem, czy to jest dzisiaj, czy jeszcze wczoraj, bo skończyliśmy o trzeciej. Budzik o, budzik o piątej i powiem ci, że czuję się, nie wiem, jakby...
Okej. Jak nowonarodzony. Śniadanie mistrzów, McDonald's był i <laughs> ogień.
Jakby... Nie, nawet nie było czasu na to, bo ta piąta też była za późno.
Okej. Jeździłeś dzisiaj, bo widać, że jest brudny.
Tak, no, pierwsze trzy rozgrzewkowe okrążenia za mną.
I opowiadaj.
No chyba jeszcze lekko drżą mi ręce. <laughs> Po jedenastu miesiącach przerwy usiąść za sterami, wiesz, ja na co dzień jeżdżę w ogóle automatem, nie? Także wsiadam, taka jedynka, wsteczny, dobra, jakoś to będzie. A ALS to czekaj, co to było A L S? LC, launch control, Jezu, ile tego tutaj. Także szczęście, że te guziki zamontowałem, wiesz, z tymi, z tymi faktycznie, wiesz, ikonkami ładnie opisanymi, to jakoś to ogarnąłem. No spoko, no jakby inne auto, nie? Ja nie wiem, czy on będzie szybszy, e, no bo to pokażą, pokażą zawody i biegi, ale no kurczę, skręca, nie?
Czyli co, łatwiejszy jest.
<laughs> Jest, no, no. Pierwsze takie jest wrażenie, wiesz jak jest. Najgorsze jest to, że czasami wrażenie jest zupełnie odwrotne niż to, co potem pokazuje stoper. E, ale jakby jeśli chodzi o, o takie pierwsze wrażenie po tych pierwszych trzech kilometrach, no skręca normalnie i wiesz, idzie za tą ręką, w zakręcie jak wiesz, zaczyna wypluwać w przód, to już nie teraz muszę hamować tak jak wcześniej, żeby dociągnąć przód.
Tylko odejmujesz delikatnie.
No, gaz daje, nie?
I skręca, zawija się.
I skręca, no. Także naprawdę wygląda nieźle, no.
Ja pierdzielę, czyli to, co chcieliśmy zrobić.
Peter, ty, e, Przygoński i pięćdziesiąt trzy ja jeszcze nie znalazłam.
No. No.
Ktoś tutaj. To wszyscy, kto dzisiaj jechali trening, to nie? Więc to zabrałam, żeby... A, i Ludwiczek.
pięćdziesiąt trzy. A, no dobra, no. No i spoko.
Gdzie jest twój czas?
Mój jest... Yy, odwróć tabelę, Maciej na czele, ja czterdzieści dziewięć, takie spokojne, no. W drugim okrążeniu. No ale jakby nie miałem żadnego czystego, zawsze tam się za kimś wlekłem. No a to jakby wiesz, to...
No dobra, ale tylko tak naprawdę Stanik i Przygon mocno odskoczyli na czterdzieści pięć, ale czterdzieści siedem a czterdzieści dziewięć to jest tak przyzwoicie.
No.
Chociaż wiesz co, Skoda Citigo cię klepnęła.
<laughs> No, widzisz to? Nie brzmi to dobrze.
<laughs> Nie brzmi to dobrze.
No i Renault Clio, wiesz.
Wiesz co, ja jeździłem ostatnio Skodą Citigo, to, to nie jest najlepsza konstrukcja. <laughs> Podczas tej relacji chciałbym Wam również poopowiadać, czym w ogóle jest rallycross, jakie są tu zasady. Oczywiście nie jestem specem, lepiej czuję się w rajdach, ale to co wiem, to opowiem. Generalnie rallycross można <laughs> nazwać tak, jak czasem dziennikarze T V N u mówią, są takie wyścigi rajdowe, no bo auta przypominają rajdówki, ale z drugiej strony jeździ się po torze, a sam tor jest, tak jak widzicie, asfaltowo-szutrowy. Mówiłem, że się jeździ tutaj bez pilota, ale nie do końca jest to prawda. Pilot jest, ale zdalny, tak zwany spotter, czyli obserwuje, e, to, co się dzieje na torze, ma cały czas łączność z kierowcą i proponuje na przykład, kiedy pojechać na Joker Lap. Joker Lap jest tym szutrowym zakrętem i każdy z zawodników musi choć raz w ciągu całego biegu zaliczyć. E, Joker Lap jest, e, spowalniający, to jest trochę myląca nazwa, kiedyś rzeczywiście było to krótszy odcinek, w tym momencie jest to takie wydłużenie. I bardzo istotne jest, żeby w właściwym momencie zaliczyć Joker Lapa, na przykład wtedy, kiedy widzisz, że jest jakaś walka, lepiej uciec, nie mieszać się, pojechać, e, bokiem i dopiero później wrócić, kiedy już na torze będzie delikatnie lepiej.
I B M-eczki już na torze.
Klasy w rallycrossie tak naprawdę ich jest dosyć dużo. Za mną teraz jeżdżą aut, auta klasy R W D. To są B M W, e, homologowane, dopuszczone są wszystkie nadwozia E trzydzieści sześć, kompakt, sedan, coupe. Silniki są dopuszczone, e, czterocylindrowe, tak zwane I S jeden osiem jeden dziewięć i dowolna dwulitrówka M pięćdziesiąt, M pięćdziesiąt dwa i M pięćdziesiąt dwa Tub. W tej klasie jeździ Maciek Kula, któremu miałem możliwość pomagać w dostosowaniu jego samochodu. E, trudnością tej klasy jest to, że te samochody w gruncie rzeczy są dosyć mocno seryjne, e, ograniczone są wszystkie modyfikacje, a to tak naprawdę w dostosowaniu samochodu jest dużo trudniejsze.
I tak jak wspomniałem, ta ekipa
Dodatkowo wszystkie auta jeżdżą na takich samych, e, seryjnych oponach, jest, są to opony chińskie, więc jest tanio. No a jak rozpoznać silnik, który jest w samochodzie? No te zdecydowanie głośniejsze to są I S, cichsze są sześciocylindrowe. I dzisiaj będę z Maćkiem rozmawiał na temat silników, czyli ten temat, który ostatnio nie do końca był poruszony, bo się za dużo działo. Koniecznie mu-, zobaczcie ten nasz film, jak wyglądało przygotowywanie jego auta do sportu. No a zobaczmy, jak sobie radzi na torze Maciek właśnie.
Będzie gonił konkurencję na pewno, podejrzewam, że chce wykonać podobnie.
Bardzo ładny wyścig pojechał Maciek, drugie miejsce, ale co ciekawe, pierwszy był Michał Kidawa, a Facebook mi wczoraj przypomniał, że właśnie siedem lat temu e, otwierałem szampana na mecie rajdu rzeszowskiego, bo właśnie Michał Kidawa jeździł E trzydzieści w, wtedy w R S M P, którą obsługiwałem, więc <laughs> taka oto ciekawostka. Mam nadzieję, że dzisiaj z Michałem również będzie okazja porozmawiać. No a jeżeli nie pamiętacie Michała Kidawy jakimś cudem, to na pewno pamiętacie Mistrzów Patelni, czyli naszą niebiesko-białą B M K, e, później Lancera Evo sześć. Ale zanim była niebiesko-biała, to zobaczcie, jak wyglądała na Świdnickim. No jak tam, Maćku? Mi się podobało.
Mi się też bardzo podobało, popełniłem jeden błąd.
Tam na szutrze, nie?
E, tak, na szutrze mnie poniosło i, i w zasadzie on, e, tak, no on troszkę zniweczył ładną jazdę.
O, teraz jesteśmy razem, mam nadzieję, że nas widać. No i jesteś, Maćku. E, no i tak jak rozmawialiśmy wcześniej, silniki w tej klasie są dostępne jeden osiem, jeden dziewięć, dwa zero, wszystkie modyfikacje. No i Maciek na początku jeździł na I S-ie jeden dziewięć. Później włożyłeś trochę za moją namową.
Zupełnie na, zupełnie na samym początku jeździłem na dwulitrówce, kiedy jeszcze nie były jakby uwolnione regulaminy odnośnie y, strojenia komputerów.
Okej. Mhm.
Później przeszedłem na I S A. I
Później z, z, przeze mnie znowu na dwulitrówkę, no a teraz trochę z przymusu znowu na I S-a. Ale to też jest, y, wydaje mi się, że fajne, no bo y, nie wiem, trzy tygodnie temu jeździłeś tutaj sześciocylindrówką i więc masz taki podgląd na świeżo i czym lepiej.
dokładnie tak. Tak, tak. Mhm. Mam wrażenie, że bardziej pasuje mi sześciocylindrówka ze względu na, wydaje mi się, fajniejszą reakcję na gaz. Wydaje mi się, że w ogóle więcej jedzie się tam gazem. E, Tu bardziej jakby linii się trzyma, oczywiście tam również, ale, ale jednak z tą tendencją taką, żeby tak se można go bardziej wrzucić.
Mhm.
Wydaje, takie mam odczucie.
No jest to słuszne, też mi się tak wydaje, no bo w końcu to jest to sześciocylindrowy silnik, czyli event zapłonowy jest co sto dwadzieścia stopni, a nie co sto osiemdziesiąt stopni jak w I S-ie. Mówi się, że I S-em da się większą moc zrobić, też tak mi się wydaje, ale wydaje mi się, że w takich dyscyplinach jak ta, to właśnie sześciocylindrówka jest ciekawsza. No i też warto obalić jeden mit, bo wszyscy mówią, że no to jest taki duży kloc pod maską. Ty to sprawdziłeś, zważyłeś. Jaka jest różnica?
Tak. Różnica jest niecałe dwadzieścia kilogramów i z mojej perspektywy nieodczuwalna na prowadzeniu, chociaż koledzy często mówią, że jest odczuwalna.
No, też mi się tak wydaje, że ta różnica nie jest duża. Pamiętajcie, że I S jest żeliwny, a silniki M pięćdziesiąt dwa są aluminiowe, więc no wydawałoby się, że dużo większy silnik to większa waga, ale niekoniecznie. No ale zapomnieliśmy jeszcze o najważniejszym, no bo pracowaliśmy nad tym zawieszeniem i Maćku, jak?
Dużo fajniej się jedzie, auto jest precyzyjniejsze, wydaje mi się łatwiejsze w kontroli.
Trochę chyba jeszcze mi brakuje, bo <laughs> błędy robię.
Nie jest dobrze tam, nie kokietuj.
Ale, ale, ale auto zdecydowanie fajniej się prowadzi, jest, jest precyzyjniejsze, delikatniejsze ruchy, dużo więcej jakby dają zmiany.
Takie zwarte jest.
Tak, takie zwarte.
O to właśnie chodziło, żeby było zwarte, mniej pływające i nawet w tych długich zakrętach, gdzie ta opona się przekłada, to nie jest tak, że to auto podskakuje, tylko idzie tym swoim ciągiem.
Tak.
Więc tak miało być.
Także zmiana jest bardzo na plus.
To ja się cieszę. Za mną Darek myje B M W i wbrew pozorom nie tylko po to, żeby ładnie wyglądały naklejki sponsora, ale pamiętajcie, że błoto, piasek to też waga, a kiedy samochody są naprawdę e, bardzo równe, to wszystko ma znaczenie.
Spotkał się z Jakubem Piątką, no i mamy. Maciej Kula musi niestety powalczyć o to drugie miejsce. Kula wyjechał wcześniej.
Za mną właśnie widzicie Radka Raczkowskiego. I teraz taka historia. E, Radek pochodzi z Białegostoku, tak samo jak ja. I z Radkiem kiedyś ścigaliśmy się w K J S-ach. Ja jeździłem Corsą A, on jeździł Golfem jeden G T I. Później Radek dalej kontynuował swoje starty w rajdach, szczególnie na szutrach. Jeździł między innymi Fiestą R pięć. Ale to, co chciałem wam powiedzieć, to to, jak wygląda teraz trend motorsportowy. Radek, mimo że bardzo dobrze mu szło, stwierdził, że woli i wybiera rallycross. I to jest taki trend, który jest widoczny już od jakiegoś czasu, bo i Zbyszek Staniszewski, który jest dzisiaj widoczny, i Tomek Kuchar, który e, chyba jako pierwszy przeszedł właśnie do rallycrossu, a właśnie za mną Raczek wygrywa. To jest właśnie rallycross. Anastazja, te, słyszysz mnie w ogóle w słuchawkach?
To, no troszkę, no.
E, teraz idziemy wykonywać twoją pracę, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli pracę pilota na odległość.
Dokładnie. Idę, idziemy włączyć drugie oczy.
<laughs> Drugie oczy, dobra. Drugi punkt widzenia.
Tak jest.
Czemu oni żółtą flagą machają? A. Na nawrocie. Z V trzy. Na nawrocie Baobab.
Urwany, ale błotnik masz urwany.
A zderzak?
Jak wracasz do żywych?
No dobra, pierwsze koty za płoty.
To opowiadaj, jak już zeszło ciśnienie.
Nie zeszło, dopiero teraz to dojdzie.
Jeszcze trzyma?
No nie no, wiesz, wiesz jak jest, no kurczę, chciałem być pierwszy, nie jestem, także jakby zadowolenia nie ma, ale wiesz, jakby spoko się jedzie.
I jak? Agresywnie bardzo.
Nie, tak?
Nie, no, nie, nie, nie
No.
Nie, nie.
powiedziałam. Nie.
Jak, jak na mnie to lajtowo. <laughs>
Okej. To nie widziałem, co to jeszcze agresja w twoim wydaniu.
Tak, tak, nie no wiesz, poznaję auto, nie? No ja do tej pory przejechałem najpierw trzy kilometry tego treningu i teraz kolejne cztery kilometry, więc mam już ich siedem za sobą. E, no i testuję na bieżąco jakby, wiesz, programy dyfra. Trening jechałem na programie pierwszym, teraz spróbowałem na programie drugim.
A jak pompa działa za każdym razem teraz?
No właśnie niestety teraz już wróciłem bez napędu, nie?
To może dlatego mi się wydawało, wiesz, że on tak dziwnie walczy, bo mm, może dlatego, że napęd ci się skończył i miałeś losowo przód tył.
No, no przyszedł moment, że, że jakby pompa załapała błąd i, i zrobił się przednio napędowy, nie? Dobra jest, no co, będę jeździł na programie pierwszym, najmniej obciążającym, żeby jakiś ten napęd był i będzie gitara, no.
Jestem teraz z panem Andrzejem Klejną, czyli tak naprawdę legendą rallycrossu. Od którego roku pan startuje?
W motosporcie zawitałem w siedemdziesiątym pierwszym.
No właśnie, czyli rallycross właściwie prawie od zawsze.
Czyli, czyli a rallycross y, chyba jesteśmy z Łukaszem Solem y, inwestorami.
i funkcjonującymi do...
Legendami!
Nie, to znaczy Łukasz na pewno tak, ja zdecydowanie nie, ale jeśli dobrze pamiętam, to w rallycrossie jestem dwudziesty drugi bądź trzeci rok. Czyli niemalże od samego początku.
Piękny, piękny wynik. Czy zawsze była Lancia Delta?
Zawsze była Lancia.
To jest ten sam egzemplarz, którym pan zaczynał?
Ciągle, tak, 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 tak.
Naprawdę? Wow, piękna historia.
To znaczy nie wiem, czy jest to piękna historia, natomiast y, metrykalnie rzecz ujmując razem, y, czyli ja z moją miłością czarną włoską mamy sto sześć lat. Czyli miłość jest, miłość jest, y, y, jak sądzę, wzajemnością, no i trwa, jak powiadam, całą kupę lat.
Wow. Panie Andrzeju, tak żeby podsumować ten samochód, jaka tu jest moc, jakie są osiągi?
To znaczy powiem tak, y, y, tym razem nie zdążyliśmy y, zawędrować na Hanownię. Y, jak to zwykle, y, czy jak to często bywa, brakuje jednego dnia na dopieszczenie wszystkiego. Ale y, y, ponieważ jestem urodzonym optymistą i mam y, ciut nowszej generacji turbosprężarkę rodem z Lancera Evo dziewięć, która to turbina pompuje już od wolnych obrotów, tak bym to określił.
Wow.
Jeździłem na Garecie, który pompował od czterech tysięcy, czyli początek był ospały.
Mhm.
I, i na owym Garecie, który tak tutaj obgaduję, miałem moc prawie czterystu koni przy zwężce tej, tej czterdziestopęciomilimetrowej. Nie wiem, czy moc maksymalna wzrosła i to w sposób znaczący. Na pewno auto jest żwawsze.
Czyli można podsumować, że jest to rzeczywiście Włoszka, no ale już taka troszkę po operacjach botoksowych i tak dalej, z nowymi genami.
To znaczy, to znaczy może nie, nie botoksowych, ale powiedzmy takich liftingowych, bardzo delikatnych.
Liftingowych bardziej, dokładnie.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę, no i e, trzymam kciuki za bardzo dobry wyścig.
Ja również dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Sięgnął slajdem, wszedł ten zakręt i wystrzelił jak z katapulty Manejkowskiej, ale za nim Kwaśniewski.
Obiecałem wam, że poopowiadam trochę o klasach, ale nie będę udawał, że się znam na rallycrossie, bo się nie znam, więc ze mną jest Anastazja, oczywiście z Money Motorsport i wdroży mnie trochę i was też. Jak to wszystko wygląda? Lecimy od najmniejszych, bo w rallycrossie jest o tyle łatwo, że mm, właściwie po numerze można odgadnąć, jaki samochód w danej klasie jeździ, bo patrząc wizualnie te samochody wyglądają różnie, bo na przykład y, auto typu y, Fiesta w body R pięć jeździ z ośką y, wolnosącą, no właśnie.
Mhm.
I to wszystko może być mylące. Czyli co, zaczynamy od crosskartów.
Tak, to było to najbardziej rozpoznawalne, bo są najmniejsze.
E, tak de facto to są pierwszy raz mi się wydaje, że to
Tak,
Debiut mają.
jeździł u nas w ogóle w Polsce.
no, no.
Nie, nie wiem czy w Polsce, no ale generalnie tutaj na torze w Słomczynie i biorą udział razem w rallycrossie, czy w rallycrossach, no nie?
W Polsce.
Czyli tak zwane Angry Mosquito, bo taki dźwięk mają taki.
Tak, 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 no.
Później mamy seję. Czyli tak, jeżeli mamy y, trzycyfrową liczbę, bo y, crosskarty miały dwucyfrową, dobrze?
Cyfry. E, dwucyfrową, tak.
Kojarzę?
No, nie, nie wszystkie oczywiście, no nie, bo mamy tam jakieś
Bo tam chyba
No crosskarty,
jeden i dwa i
można
crosskarty są, crosskarty
trzy.
wybierać poniżej stówki.
są wyjęte jakby z tej, tej
No, tak, tak.
Generalnie poniżej stówki. Ok, później z szóstką są seje.
Dokładnie.
Z piątką są B M-ki.
E, bęki.
O B M-kach już opowiadałem.
Hmm.
E, później mamy czwórkę. Czwórka to jest
E, czwórki to są ponad e, dwa litry, nie? Do, do, do Supernational, tak, dokładnie.
Supernational ponad dwa litry.
Mhm.
Supernational, czyli na przykład możecie mieć e, B M W e, z silnikiem V osiem cztery litry, albo możecie mieć uturbionego Typera, ale nie możecie mieć napędu na cztery koła.
V osiem.
Tak, tak.
Ok.
Tak. E, kolejna klasyfikacja o, o numeracji trzysta, tam dwa, trzysta pięć, czyli trzy z przodu, no to mamy tysiąc sześćset pojemność.
Czyli to, co powiad-, opowiadałem wam wcześniej, a samochody takie trochę podobne do rajdowych kitcarów, e, rajdowych, e, S tysiąc sześćset znanych z, nie wiem, sprzed dziesięciu lat temu.
Nie? Potem są z dwójką z przodu.
Mm, ko a, ko kolejny, tak, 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 tak.
Z dwójką z przodu, czyli, e, podobna klasa właściwie do poprzedniej, tylko większe silniki, również wolnossące.
Nie, nie, mniejsze, nie? Do dwóch litrów, czyli poniżej dwóch litrów to jest wszystko. Czyli wiesz, wszystkie jakieś tam dwa zero, że tak powiem, i to, to, to się tam łapie, nie?
Mhm.
Wolnosaki.
Czyli kitcary takie dwa zero z napędem na przednie koła lub tylne.
Lub tyle. Tak, tak.
Wszystko jasne. No i się później robi wasza klasa.
Ta, ta najlepsza, nie?
Z jedynką z przodu.
Z jedynką z przodu, uhu.
To poczekaj, bo to się Manej nam tutaj wtrąciłeś, no to...
Wtrącił, przepraszam, to ja nie, to ja idę sobie, nie?
Nie, no to już jak, jak już jesteś, no to bądź, no o, poczekaj. Jesteśmy wszyscy? Jakoś jesteśmy.
Jest, jest, no.
E, no właśnie, i wasza klasa to w sumie można by było najbardziej porównać do takich rajdowych aut R cztery. Nie są jeszcze to na takie napompowane mm, potwory.
Tak, tak, co, coś trochę więcej niż N-grupa, bo jakby faktycznie tych modyfikacji może być więcej, e, no ale jakby no nie są to R pięć, nie?
Poczekaj, bo mi tu ostrość.
Mm.
No dokładnie. E, mocowo, no to jak właściwie R cztery prawie, bo to zwężka.
Bo to zwężka w dolocie, czyli z trzysta z lekkim plusem, jeśli chodzi o konie.
Waga dużo niższa niż w rajdówkach.
Tak, tysiąc trzysta kilo gotowy do startu, czyli z kierowcą, paliwem, e, brudem na sobie i tak dalej w każdym momencie trwania zawodów.
No ale możesz też robić takie większe modyfikacje, tak jak ty zrobiłeś, czyli na przykład, y, chłodnica na tył, co w rajdach byłoby niemożliwe.
Tak, tak, tak.
No i na sam koniec mamy prawdziwe potwory.
No to prawda.
No, ja wiem, czy prawdziwe potwory.
<laughs> Ciebie nic nie przeraża.
Mnie? Nie, mnie tylko przeraża <laughs> linia startowa, kiedy startują wszyscy, którzy się zaczynają na jeden. <laughs>
E, I tak naprawdę prawdziwe, bo wasza klasa to jest Supercar Lights, e, Supercary różnią się tym, że no tam właściwie już dużych ograniczeń nie ma. Zwężka jest taka, która właściwie nie jest zwężką, bo to jest...
Wiesz co, zasad... No tak, tak. Znaczy zasadnicza różnica między... Bo, bo my jesteśmy generalnie w grupie Supercars, e, jakby w klasie Supercars Light. E, czyli jesteśmy tak jakby taką podklasą. E, zasadnicze dwie różnice między naszymi samochodami a, a supercarami.
No.
E, to jest taka, że my mamy zwężkę trzydzieści trzy milimetry w dolocie, co pozwala osiągnąć magiczne trzysta kilka koni mechanicznych, jak dobrze tuner wystroi. Także jedzie dużo lepiej niż seryjny Lancer, bo jest dużo lżejszy i ma trochę tej mocy i momentu więcej, ale supercary mają zwężkę czterdzieści pięć, jak powiedziałeś, to jest praktycznie nie jest zwężka.
No, wlot do turbiny ma pięćdziesiąt, więc...
E, tak, tak, dokładnie. No i tam jakby szóstka z przodu w mocy, czyli sześćset koni jest zupełnie realne. A drugą zasadniczą różnicą jest skrzynia biegów. My możemy mieć albo standardową skrzynię biegów, albo półkę, czyli zostaje skrzynia z układem H, zmiany biegów, no a w supercarach jest to sekwa, czyli bieg po biegu przerzucany przód tył, nie?
Czyli tak naprawdę supercary to są takie wórce z uwolnioną mocą.
Tak, tak, dokładnie.
No i wiecie już teraz wszystko.
A Supercars Light to są takie N grupy albo właśnie R cztery, takie R cztery plus, dokładnie tak.
Takie R cztery plus. No i piękne podsumowanie, czyli te wszystkie National to są takie kitcary, albo jeden sześć, albo dwa zero.
Tak.
E, macie B M-ki to wiadomo, seje to seje, crosskarty to crosskarty i wszystko jasne.
To crosskarty i dwie, i dwie, dwie, dwie grupy jakby supercarów, nie?
No i wszystko jasne. No, to elo.
Do zobaczenia.
<laughs>
Na prowadzeniu Kidawa, za nim Lepianka. Zawodników na zewnętrzną.
Jestem z Michałem Kidawą. O Michale już dzisiaj w tym filmie opowiadałem dużo. Właśnie wczoraj przypomniał mi Facebook, jak to siedem lat temu oblewałem twoją E trzydzieści na Rzeszowskim. No i właśnie, jak to jest? Rajdy, rallycross. W czym się lepiej czujesz?
O, ciężkie pytanie. Chyba w obydwu dobrze. Znaczy, jeżeli mówimy w rajdach o trzydziestce i tu o y, tej becie, znaczy na razie innej nie znam, <laughs> kupetę znam, ale innego auta jak B M W w rallycrossie nie znam, to w obydwu się dobrze czuję.
Mhm. No teraz jest taki trend, że dużo kierowców rajdowych przechodzi do rallycrossu.
Tak, bo myślę, że tak, bo myślę, że jest parę plusów, to znaczy Przede wszystkim jest dużo krócej, więc dużo mniej czasu trzeba wygospodarować.
Zrobiłeś podobnie.
Dużo taniej. I jest dużo bezpieczniej. Myślę, że wiele osób też to bierze jakoś pod uwagę z czasem, że, że jednak to jakby bezpieczeństwo, tutaj jakby wiele osób mnie straszyło też, że to tak ludzie przychodzą z rajdów i sobie potem się boją jakby wjeżdżać w, a, w samochody i tak dalej, ale jakby to nie jest tak. Myślę, że w drugą stronę byłoby ciężej przejść.
No w sumie trochę tych samochodów naprawialiśmy, jeżeli chodzi o rajdy.
Tak.
No tutaj one...
No w rajdach jakby myślę, myślę, że przeszkody są bardziej yy, stałe, tak.
Tam jest to takie jednorazowe, że jak już tycniesz coś, to jest grubo, a tutaj po prostu ten sport polega, że tak się obijasz cały czas.
<laughs> Więc tak, tak. No, myślę, że no jest fajnie i fajne jest to, że na przykład yy, no jakby myślę, że tak rekreacyjnie rzecz biorąc, to jest dużo fajniej, bo mm, zajmuje to właśnie mniej czasu. Yy, wszystko skompresowane do jednego miejsca, poza biegami można sobie oglądać na przykład, pójść i oglądać, a w rajdówce jednak to się siedzi na dojazdówce i się jeździ. I siedzi się w kółku cały czas, no nie? Mm, więc jakby tak for fun mi się wydaje, że mi się to bardziej widzi po prostu. No i, i też jakby ta kwestia czasowa, finansowa jest ważna. No nie?
Myślisz, że będzie taki trend, że rajdy będą umierać właśnie kosztem rallycrossu?
Mm, nie jestem przekonany, to znaczy ciężko mi powiedzieć.
To może inaczej.
Mo, mo, może...
Byś, jakbyś miał możliwość, to byś wolał, powiedzmy abstrahując od budżetu, wrócić do rajdów czy jeździć w rallycrossie?
No też ciężkie pytanie, no nie? E, ale właśnie, właśnie, no jakby ten jakby hajsowy i czasowy aspekt jest ważny, plus ten jednak, że y, dla mnie na przykład najgorsze było w rajdach to, jak się jechało na ten rajd i tak już wszystko płacone i się jedzie i jest zapoznanie się, czas i tak dalej.
Bo ile tego hajsu można przepalać, nie? Bez sensu.
No i się przyjeżdża i pierwszy odcinek i jest dzwon albo coś się zepsuje i to jest jakby, to było strasznie takie przygnębiające, no nie? Tutaj tak jakby przyjeżdżam, jak przyjadę i na pierwszym kwalifikacji mi się coś zepsuje, to, przyjecha- to stracę sześć godzin dojazdu z Krakowa. No nie, więc...
Ale z drugiej strony, jeżeli jakoś mocno nie wywalisz, to ciężko tutaj coś zepsuć, no. No bo auta są w twojej klasie w miarę seryjne, mocy nieporażające, więc zakładałem, że auto jest sprawne na starcie, to jeżeli nie strzelisz rolki takiej urywającej koła, to auto powinno dojechać.
No tak, tak, raczej... Tak, no właśnie taka jedna to była dzisiaj, ale poza tym to, no dokładnie, no nie, więc...
Widziałem.
Mm, tak, są, są jakieś takie myśli czasem, żebym się chciał wrócić do tych rajdów, ale myślę, że jakbym wrócił, to miałbym problem jakby z tymi wszystkimi aspektami, o których wspominałem, więc plus nie wiem, czy teraz mi się tak odnalazł, no nie, odnalazł, bo to jakby trzeba jaj, żeby tam jechać, więc to tak,
<laughs> Nie no, ja już wspominałem w tym nagraniu, że E trzydzieści zrobiłeś piąte miejsce w R P P, to chyba Bałtyk był.
tak, nawet czwarte, w...
Nie, to było piąte chyba.
ale czwarte było w tym, nie wiem, no jakiś tam Karkonoski, o.
W Wiśle. Karkonoski. No, też było grubo.
Tak, to Tak, jakbym miał wracać do rajdów, to w tamtym samochodzie, jakby to, to tak działa.
Kas- y, mi... Wiesz, że kawałek tego samochodu jeszcze istnieje?
No, gdzieś pewnie tak.
No u mnie na podwórku.
Aha. Ale jakby Buda, czy...
No kawałek budy.
No to...
No to...
To trzeba tylko odbudować, trzeba tylko odbudować i...
<laughs> No to, no to leży. I jeździć. No i, no i tyle. Mam nadzieję, że moim filmem przekonałem Was, że rallycross to fajny sport i mam nadzieję, że ten film pojawił się na tyle wcześnie, że jeżeli jeszcze wsiądziecie w samochód, to zdążycie na finały, które właśnie dzisiaj się odbywają. Ja już się będę z Wami żegnał. Zobaczcie koniecznie <clears throat> filmy z przygotowań do tych imprez, które widzicie teraz na ekranie. Do zobaczenia. Cześć!
No ale zanim się pożegnamy, zwróćcie proszę uwagę na wyniki zawodników, z którymi dzisiaj miałem okazję rozmawiać.